I zadanie omijanie przeszkody przy 50 na godzinę w wykonaniu Tomka. Przed zadaniem się należy upewnić. Ominąć raz z jednej. Prędkość za mała. Zadanie do powtórzenia. Powtarzasz zadanie od początku. Nie było prędkości. No tak, musisz powtórzyć. Powtarzając, musisz z powrotem się zatrzymać, upewnić i poprawnie zrobić dwa przejazdy. Raz z jednej, raz z drugiej. Przejazd poprawny. Prędkość aż za dużo. Przejazd poprawny. Prędkość dobra. Zadanie zaliczone.